Cześć, jesteście na kanale KN, kanał o skokach narciarskich. Krzysztof Niedziela, on bardzo mi miło i bardzo mi miło powitać gościa Sebastian Czapliński, dziennikarz, bloger supercenzor.pl. Witam państwa, witam cię Krzysztof. A oczywiście muszę dodać, że Sebastian to również jest y, podobnie jak ja zresztą, oczywiście wielbiciel skoków narciarskich. To Sebastian, od tego sobie zaczniemy. Jesteśmy po zawodach w Lachtii, przed przedostatni weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich i szczególnie ten niedzielny konkurs jednoseryjny, bardzo loteryjny. Twoje wrażenia właśnie po tych, szczególnie tych niedzielnych zawodach. Właśnie tak jak wspomniałeś Krzysztof, to taki specyficzny konkurs, bo mm, właśnie nie przypominam sobie, czy w tym sezonie wyprowadźmy z błędu, czy był jakiś jednostawie konkurs. Wydaje mi się, że chyba nie, prawda? Ja sobie nie, e, nie przypominam. No właśnie, chyba chyba to jest pierwszy jednoseryjny e, konkurs w tym sezonie, e, więc bardzo specyficzne zawody jak na ten sezon. No i no nie ukrywajmy no, Wiat dzieli i rządził na, na spoczęli. Właśnie powiem tak, jeżeli popatrzymy na podium tych zawodów, e, wydaje się, że ono logiczne, przynajmniej e, spry, prze, patrząc przez spryt na też kwalifikacje, bo to są zawodnicy, którzy zajmowali czołowe miejsca w, w kwalifikacjach dzisiejszego konkursu. Tyle tylko, że jeżeli już popatrzymy na nieco dalsze lokaty, no przecież Halbor Egner Daneroth, który kończy zawody na jednym z ostatnich miejsc, czy też, no bardzo rewelacyjne, bo 11 miejsce, Janka Habdasa, no chyba nikt e, nie stawiał na to, że młody Polak będzie najlepszym e, zawodnikiem biało w tym konkursie. To pokazuje, że rzeczywiście no wiatr rządził i tak jak wspomniałem na początku e, w tym konkursie. Zresztą chyba e, Ty też e, doskonale widziałeś moment, kiedy, kiedy z belki e, Odbijał się Janek Habdas, który miał minus 12 punktów zawiad, a zaraz zanim ruszył Tomek Wiel, który miał plus 14 punktów zawiad, więc to pokazuje no, skalę, skalę w ogóle tego konkursu, tych anomalii pogodowych, tych anomalii wiecznych, które miały dzisiaj miejsce. Aczkolwiek tak jak wspomniałem wcześniej, podium pewnie nie zaskakuje, ale loterii było sporo w tym konkursie dzisiejszym. Tak, 46. Halvor Egner Granerud, choć on już pół biedy, bo Puchar Świata sobie zapewnił. No tak, jeżeli chodzi o tych najlepszych zawodników, to nie są przypadkowi zawodnicy, ale też warto podkreślić, że w serii kwalifikacyjnej upadek na 66. metr miał Norweg Benjamin Estfoldt i to niedawno Wikersund też upadł, więc tak pechowo ostatnio. Mam nadzieję, że wszystko z nim w porządku, bo o własnych siłach opuszczał zeskok. Co do naszych, faktycznie no, to, że Jan Habdas był najlepszy z Polaków, 11. 12. Paweł Wąsek, 14. Aleksander zniszczą, no i 18. Stoch, 20. Piotr żyła, to pokazuje, że tutaj jest coś nie tak. Nie? Że raczej przy takich normalnych okolicznościach, nawet jeżeli ci wszyscy byliby w 30, to te proporcje byłyby odwrotne, wręcz, nie? że Stochi i Żyła raczej powinni być wyżej od, od tych swoich młodszych kolegów. Zgadzam się z Tobą. No i no zresztą powiem Ci tak. Patrząc na 14 pozycję Aleksandra Ziszczoła, który bodajże dwa tygodnie temu podczas zawodu w Świata mu zapewniał, że. Jeszcze w tym sezonie zobaczycie mnie w czołowej dziesiątce Pucharu Świata. No, niewiele mu brakło, bo, bo to są tylko cztery lokaty. Pewnie zamieniłby się miejscem z Jankiem Hardasem, zresztą przecież tam tych zawodników udzieliło pół punkta. E, troszeczkę więcej już zabrakło do tej czołowej dziesiątki, tam jest e, chyba nieco ponad e, trzy punkty, no, ale był bardzo blisko tej czołowej dziesiątki, o której mówił, e, że jeszcze w tym sezonie padnie jego łupem. Być może uda mu się to w planicy, bo, bo no, powiedzmy sobie szczerze, no, Olek fajnie lata na tych e, skoczniach mamuci o, o wielkich obiektach, więc być może rzeczywiście uda mu się w tej czołowej dziesiątce Pucharu Świata jeszcze załapać. E, tym bardziej, że jest spora szansa, że on rzeczywiście wystartuje też w tych finałowych e, zawodach, czyli gdzie startuje e, 30 najlepszych zawodników Pucharu Świata, bo nie będzie Dawida Kubackiego, nie będzie kilku też innych zawodników, więc on prawdopodobnie w tej 30 się znajdzie. E, no, to może być taki e, konkurs sprawdy dla okazji, w sensie takim, że to co obiecywał rzeczywiście może może jeszcze na to zakończenie sezonu e, to Friday nam sprawić, to Friday sobie sprawić, żeby tej czołowej dziesiątce zawodu Pucharu Świata się znaleźć. Ogólnie rzecz biorąc w ogóle ten konkurs, mimo że loteryjny, no to bardzo fajny z punktu widzenia biało-czerwonych, bo przecież pięciu zawodników w czołowej trzydziestce, ci młodzi Polacy na tych e, najlepszych blokadach, bo jedenasty Jan Habda z, 12. Paweł 14. Olek zniszczał, więc e, no nic tylko pogratulować ich dzisiejszych startu. No i wydaje się, że to była słuszna decyzja e, Tomasa, e, Tomasa e, Turbinchlera, żeby właśnie zabrać e, Janka Habdasa e, na te zawody do Laki, No nie udało się Tomkowi Pilchowi, no ale tak jak wspomniałem też wcześniej, no, on trafił na fatalne warunki, 14. był zawiat, więc praktycznie był spisany na start. Pytanie, czy też Pilk nie popsuł tego skoku, ale na pewno wiatr miał tu duże znaczenie. O tym, jaka to była loteria, niech świadczy też fakt, że Aleksander zniszczył z 50. miejsca ex aequo, tak, był z taką uczyn, wszedł do konkursu. Właściwie nie byłoby go, ale jeszcze zawalił z czołowych zawodników kwalifikację Emanuel Fettner, 77,5 metra i tylko dlatego zniszczył, wszedł do konkursu i potem zdołał zająć 14. miejsce. Ale fajnie też, że Jan Habdas, wiadomo, to wiatr sprzyjał, ale fajnie, że dostał taki bodziec jako ten Nasz młody zawodnik i już medalista Mistrzostw Świata Juniorów, ale że i w Pucharze Świata, nawet w takim szalonym konkursie, był w stanie być. Wysoko. A jeszcze drużynówka też sobotnia, prawda, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce bez Dawida Kubackiego i też Dawid Kubacki to jeszcze za chwilkę wątek, który pewnie poruszymy, ale na pewno cieszy ta drużynówka. No, ja miałem okazję w tym roku jako kibic pojechać na Puchar Świata w Zakopanem właśnie na konkurs drużynowy i tam był ten niedosyt, że niewiele zabrakło do pierwszego miejsca. Byliśmy na drugim miejscu. Tak trochę żałowałem, że jak już się w końcu na skoki do zakopanego pierwszy raz w życiu na Puchar Świata wybrałem, to no, było dobrze, ale. I tak blisko zwycięstwa pamiętam. A teraz trzecie miejsce w tym składzie bez Dawida Kubackiego, co naprawdę jest super wynikiem, myślę. No właśnie, wiesz, to no myślę, że to nawet nie jest super wynik, tylko to jest rewelacyjny wynik, no bo powiedzmy sobie szczerze, że chyba mało kto przypuszczał, że, że w ogóle będziemy walczyć o podium tych zawodów. E, Dawida Kubackiego nie było, jak wspomniałeś, no z wiadomych przyczyn. E, młody skład, a czy młody skład? No mieliśmy oczywiście Kamila Stocha i Piotra Żyłę, czyli naszych weteranów, ale oprócz tego Paweł Bąsek, no i oprócz, te, oprócz tego Oleg i zaprezentowali się naprawdę dobrze. No to trzeba przyznać, że Olek wczoraj oddawał solidne, dobre spoki, Paweł również, więc to przełożyłeś na trzecią lokatę. Pewnie jakiś niedosyt Kamil miał po tym swoim drugim spoku, bo no, mógł utrzymać oczywiście tą drugą lokatę, ale nie wybrzydzajmy. Trzecie miejsce w tych zawodach. Przed konkursem to chyba każdy z nas wziąłby w ciemno. E, dużo mówiło się o tym, że no, jeżeli będziemy piąci pion w tych zawodach, to już będzie, będzie bardzo fajna lokata, No bo no, powiedzmy sobie szczerze, że chyba mało kto by spodziewał się, że będziemy sprzedać na finiszu tych zawodów w Norwegów i Niemców, to się nam udało, zajęliśmy trzecią lokatę, więc mówię nic, tylko pogratulować chłopakom. Myślę, że myślę, że zrobili to pewnie też z myślą o Dawidzie oraz jego żonie, więc też zresztą e, zedykowali im to trzecie miejsce, więc... Naprawdę, tym większa brawa dla nich, że się zmobilizowali, że pokazali, że mogą. No i to pewnie też jest taki optymizm na, na kolejne lata, na kolejne sezony, że to zaplecze jednak rzeczywiście w polskich jest. Tak, to była ta ważna wiadomość właśnie w sobotę, kiedy Dawid Kubacki po raz kolejny za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazał kolejną informację. Teraz już dużo bardziej pozytywną, że ten stan się ustabilizował, jego żony, i czekamy na kolejne dobre wieści. Też warto podkreślić, że w niedzielę to zwycięstwo Rioju Kobajasz jego to jest 30 w karierze zwycięstwo tego zawodnika i znalazł się w gronie siedmiu skoczków, którzy te 30 zwycięstw Pucharu Świata przekroczyli. No przypomnę, że po 39 zwycięstw mają Kamil Stoch i Adam Małysz, tak. I cały czas się zastanawialiśmy, czy ten Kamil Stoch zdoła tego Adama Małysza wyprzedzić w tej klasyfikacji wszechczasów okazuje się, że to łatwe nie będzie. W Pucharze Świata wiemy już oczywiście od Wikersund, że Puchar Świata zgarnie Halvor Egner Granerud, ale też po konkursach w Lachty informacja jest taka, że Kraft też z Austrii, to nasz fan Kraft ma już zapewnione podium klasyfikacji ogólnej Pucharu Świata. Dawid Kubacki jeszcze utrzymał trzecie miejsce, ale tam już na 73 punkty, jeśli dobrze tak na szybko policzyłem. Zbliża się Andrzej Laniszek, więc no, w obliczu tego, że jeszcze są konkursy indywidualne w planicy, no to trudno się spodziewać, żeby Dawid Kubacki, który nie skacze to podium utrzymał, ale jak mówię, no, wynik końcowy tego sezonu w obliczu tego, co stało się z panią Martą Kubacką, no to wschodzi na dalszy plan. Tak, bo wydaje mi się, że, że z... Idealnie to podsumowałeś. No, zdrowie, życie jest najważniejsze, szczególnie jeżeli dotyczy też naszego członka, naszej najbliższej rodziny, więc. Wydaje mi się, że Dawid Kubacki spokojnie oddałby pewnie i, i, i jakieś większe sukcesy tego sezonu, byleby tylko jego żona a cała, zdrowa i szczęśliwa wróciła, wróciła do domu, żeby razem żyli przez kolejne lata w zdrowiu, szczęściu, radości, więc wydaje mi się, że tutaj kompletnie Dawid nie, nie zwraca uwagi na to, czy on będzie trzeci w tej klasyfikacji generalnej, czy będzie czwarty. Wydaje mi się, że to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Zresztą wydaje mi się też, że inni zawodnicy tutaj z Pucharu świata innych nacji również pokazali wielkie wsparcie właśnie z Dawidem, chociażby pod, podczas tego ostatnich zawodu, więc oni też pokazują, ok, skoki, sport, fajna sprawa, wszyscy się tym emocjonujemy, przeżywamy i tak dalej, no ale w obliczu w obliczu w ogóle takiego naszego normalnego życia, takiej codzienności, no to to jest tylko dodatek. No i tak musimy do, do, do tego wszyscy dochodzić, że skoki narciarskie, sport to jest tylko dodatek, są rzeczy ważne ważnej, ważniejszej na pewno zdrowie i życie ludzkie, szczególnie naszych najbliższych jest zdecydowanie na pierwszym miejscu, więc nic dobrać, nie zunięć na ten Byli tacy, którzy gdzieś tam wypisywali w komentarzach, że wielka szkoda, że Dawid się wycofuje, że straci podium w Pocharze Świata, tak jakby to miało właśnie jakiekolwiek znaczenie. No to przed ostatni weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich 2022-2023 jest już za nami i zanim przejdziemy jeszcze do bardziej ogólnych tematów, których też chciałbym poruszyć, no to jeszcze tutaj zapowiedzmy to, co będzie się działo. Już od czwartku te loty, kwalifikacje w czwartek o 10.30, potem piątkowy konkurs o 15, a w weekend drużynówka o 10.00, no i ten finałowy konkurs też o 10.00 w niedzielę. Yeah. <laughs> No, spoglądamy z, trochę z niepokojem na to, co dzieje się w planicy, bo jest ciepło, tak? Mamy wiosnę, nie wiem jak w Słowenii, tu słyszę, że w Polsce po weekendzie w Małopolsce przynajmniej, bo obaj w Małopolsce mieszkamy, ma wrócić zima, czy, czy wręcz pogoda około zimowa, więc przynajmniej tutaj, no, jest ok, ale pytanie, jakie to będzie miało przełożenie na Słowenię, no bo wiadomo, żeby śniegu wystarczyło, żeby śnieg nie stopniał. Też opady deszczu mogą być bardzo brzemienne, w skutkach. Znaczy zresztą wszyscy, wszyscy chyba kojarzymy planicę ostatnie zawody sezonu, zawsze tam jest słonecznie, zawsze ci wszyscy zawodnicy z Pucharu Świata w okularach przeciwsłonecznych więc tam rzeczywiście zawsze ta pogoda dopisuje, no w tym roku ma być rzeczywiście bardzo, bardzo gorąco, jak na, ten, jak na tę porę roku, no bo mówimy 20 stopni co słyszano, więc naprawdę temperatura bardzo wysoka. Nie wiem, czy ty pamiętasz Krzysiek, ale nie zdążyłem sprawdzić tego akurat przed naszym wejściem tutaj na, na Antenę w cudzysłowie, ale był taki sezon e, w Pucharze Świata, właśnie w planicy, kiedy tam już były problemy z torami najazdowymi, właśnie przez temperaturę, i tam był, był taki problem, e, że praktycznie obawiano się o to, e, czy te zawody się roz, e, w ogóle odbędą. Ale nie pamiętam właśnie, ile, ile sezonów temu było, czy to dwa, trzy sezony temu, ale taki problem wiem, że był, więc nie wiem, jak będzie w tym sezonie. Było taka. uwagę, że tam rzeczywiście temperatura tak. Była taka sytuacja, też, nie powiem teraz, ale kojarzy mi się, że Jan Herl miał taki problem na najeździe, gdzie faktycznie słońce chyba mocno przygrzało i gdzieś go tam przytrzymało, już nie pamiętam faktycznie, jak dawno to temu było. Ale też, jak sięgając pamięcią jeszcze głębiej, rok 94, kiedy w planicy były pierwsze w historii loty powyżej 200 metrów. Yy, tak, i tam też pamiętam, było bardzo mało. W sensie śnieg był, ale on był, on był już taki przetarty, tak ciemniał. Nie wiem, czy kojarzysz na pewno z archiwalnych materiałów. Tak, tak, tak. Mhm. tak. i tak, to, tak, tak, to tak, dosłownie błoto, prawda? Tak, niemalże, niemalże. więc A teraz jeszcze właśnie kwestia jest taka, że weekend w planicy odbywa się właściwie tydzień później niż zazwyczaj, tak, bo to rekordowo długi jest ten sezon. Zaczynaliśmy właśnie na początku listopada, jeszcze lądując na Igielicie, to też bezprecedensowe. Wydarzenie, no i kończymy go na początku kwietnia. Już W przyszłym sezonie to trochę inaczej będzie wyglądało, też to wróci trochę do tego, co było wcześniej. Mm -hmm. no, no tak, no, no, masz rację, no przecież ten sezon rzeczywiście dobrze zauważyłeś i dobrze przypomniałeś, że zaczynaliśmy na Igricie, więc to w ogóle specyficzny sezon i on też jest bardzo mocno wydłużony, no bo przecież będziemy skakać. No czekaj, no patrzę w kalendarz, żeby, żeby nie skłamać naszych widzów. No tak, no będziemy skakać w kwietniu, prawda, bo pierwszy, drugi kwietnia, no to, to jest sobota, niedziela, więc no nie przypominam sobie sezonu w ostatnich latach, w ogóle chyba nie wiem, czy w historii był jakiś sezon, żeby rzeczywiście skoki oddawać zimą w kwietniu, no to to jest naprawdę pod względem jest to swego rodzaju rekord. Zobaczymy, jak będzie z tą pogodą, no miejmy nadzieję, że rzeczywiście te zawody uda się przeprowadzić taki. W fajny sposób, przynajmniej sprawiedliwy, że rzeczywiście nie będzie, po pierwsze, nie będzie wiatru. Mam nadzieję, że nie będzie, bo przynajmniej planica z tego raczej nie słynie, żeby tam były jakieś problemy z wiatrem, ale rzeczywiście te problemy, te problemy z pogodą, z temperaturą mogą wystąpić, więc miejmy nadzieję, że przynajmniej nie będzie takich problemów właśnie z torami najazdowymi, kiedy ktoś będzie zatrzymywany w tych torach, że będą. Ograniczanie jakiejś prędkości zawodników, że będą problemy w ogóle przy wyjściu z progu. Jeżeli uda się to opanować organizatorem, to wierzę, że taki naprawdę fajny konkurs, no bo te konkursy z Planicy co roku, one dostarczają, mimo że to są ostatnie konkursy w sezonie, to one zawsze dostarczają wielu emocji. E, fantastyczna impreza, w ogóle zresztą no, podkreślam, że to już jest taki piknik, prawda, e, dla skoczków, bo to już jest podsumowanie całego sezonu i tam rzeczywiście nie dość, że fajna atmosfera na trybunach, bo tam zawsze domali się mnóstwo widzów, mnóstwo zawsze jest fajna e, e, pogoda, zawsze e, możemy być obserwatorami bardzo długich skoków, więc e, mam, mam nadzieję, że że to rzeczywiście będzie takie fajne podsumowanie tego, tego sezonu, szczęśliwe dla zawodników, no i też ee, dobre do oglądania dla, dla takich widzów, jak przed telewizorami, czy też chociażby pod Niech to będzie właśnie piękna puenta dość dobrego sezonu. I właśnie, jaki to był sezon Twoim zdaniem polskich skoków narciarskich? I tutaj bym to rozdzielił na dwa tematy. Oczywiście ci najlepsi, ci najmocniejsi kadra A, i też jestem bardzo ciekaw Twojej opinii, co sądzisz o tym zapleczu, szczególnie właśnie tym najbliższym, czyli kadrze B, czy tam jest dobrze, czy tam potrzeba zmian? Znaczy, powiem tak, jeżeli chodzi o kadrę A, bo wiem, że są różne gospodarki, Jedni mówią, że to jest słaby, znaczy słaby, może nie tyle słaby, ale przeciętny sezon. że rzeczywiście brakuje jakichś tam większych sukcesów, w sensie Pucharze Świata, żebyśmy bili się nie wiem ławą, żebyśmy szli po, to, po ten Puchar Świata z Piotrem Żyłą, z Kamilem Stochem. Dawid Kubacki oczywiście kręcił się wokół cały, bardzo długo wokół tego pierwszego miejsca, więc uważam, że akurat Dawid wykonywał świetną robotę. Że brakuje tych zawodników, którzy kręcili się koło to, to 15, to 20, tych oczywiście młodszych, no ale pamiętajmy o tym, że to jest pierwszy sezon Nowego e, trenera e, polskich stoków, e, Tomasa Thunbichlera, e, e, No i uważam, że naprawdę nie wypadliśmy źle. Gdyby, gdybyśmy, powiem inaczej, nawet, gdybyśmy spojrzeli na kadrę e, niemiecką i popatrzyli na kupa świata o wykonaniu Niemiec, e, zamienilibyśmy się z nimi. No nie sądzę. Nie było sukcesów w Pucharze Świata. Pucharze Narodów są za nami, więc szczerze powiedziawszy, Niemcy osiągają znacznie gorsze rezultaty w tym sezonie niż reprezentacji Polski. A pan mówię, tak jak mówię, pomyślmy też z jakiego pułapu do, tych, do tego Pucharu Świata przystępowaliśmy, no, patrząc przez pryzmat ubiegłego sezonu, kiedy kompletnie nam nic nie szło, więc, więc naprawdę progres jest zauważalny. Oczywiście pewnie niektórzy powiedzą, że brakuje tak. Takiego młodego narybku w tej naszej reprezentacji, że, że brakuje zawodników, którzy osiągali jakieś znaczące sukcesy. E, tyle tylko, że wydaje mi się, że my jesteśmy narodem, i nie wiem, czy to potwierdzisz, Krzysztofie, ale myślę, że potwierdzisz, że my jesteśmy narodem troszeczkę innym niż Austriacy, niż Norwegowie. U nas zawodnicy dojrzewają do sukcesów nieco później niż tamtych krajów. Austriacy osiągają rzeczywiście, niektórzy są austriacy zawodnicy, którzy osiągają e, sukcesy w wieku 19, 20, 21 lat, no chociażby e, z tego sezonu e, bardzo dobre wyniki przecież osiąga Daniel Schofening, chociażby, e, to jest bardzo młody zawodnik e, i tam rzeczywiście są zawodnicy w tych krajach, którzy właśnie w młodym wieku osiągają fajne sukcesy, e, po czym z upływem lat, te sukcesy już nie są takie duże. U nas z kolei jest zupełnie inaczej, u nas nie ma zawodników, którzy osiągają sukcesy właśnie w wieku 19, 20, 21 lat, one przychodzą później. Idealnym przykładem jest Adam Marsz, idealnym przykładem jest Dawid Kowalski, idealnym przykładem jest Kamil Stoch. Więc okej, okay, rzeczywiście może się wydawać, że my tych zawodników takich przyszłościowych w tej chwili nie mamy, co kompletnie nie wyklucza tego, że za dwa, trzy sezony, na przykład taki Paweł Wąsek, taki y, Jan Habdas, taki, y, nie wiem, chociażby y, Kasper Juroszek. Na przykład, ja powiem szczerze i uczciwie, że ja jestem na przykład wielkim fanem talentu Kac, Kacpera Juroszka i wierzę, że to będzie zawodnik, który rzeczywiście, jeżeli upora się z tymi problemami, bo przecież on miał e, problemy z plecami w tym, w tym sezonie, że on upora się z problemami e, zdrowotnymi już tak na, na 100%, to ja uważam, że w przyszłym sezonie to może być rzeczywiście zawodnik, który będzie solidnie punktowo wychować Oczywiście, puar kontynentalny w tym sezonie, o którym mówiłeś, słabo. no Nie, nie da się ukryć, bardzo słabo był w puarze kontynentalnym w tym sezonie. Ale tu też y, wydaje mi się, że. Znaczy, nie wiem, nie siedzę w głowie Tomasa Trunbichlera, ale wydaje mi się, że on też zauważył, jak ta kadra B funkcjonowała w tym, w tym roku, w tym sezonie. I wydaje mi się, ale mówię, nie siedzę w jego głowie, nie wiem, jaką podejmie decyzję. Wydaje mi się, że ona zostanie mocno przemeblowana w przyszłym roku, że tam rzeczywiście tam bardzo młodzi zawodnicy i być może pojawi się nowy trener tej kadry. I tam zupełnie inaczej będzie wyglądało skakanie w tym w przyszłym roku po Wiadomo, Stefan Kula zakończył już karierę, więc. Tam w Pucharze Kontynentalnym już się nie pojawi. Nie wiem co z Maciejem Potem, który ostatnio żalił się też w mediach społecznościowych o tym, że no stracił już sponsora i szuka nowego, więc też nie wiadomo jak tam będzie kwestia właśnie dalszych jego startów, czy to w Świata, czy w Pucharze Kontynentalnym. Wydaje mi się, że rzeczywiście postawimy na młodych zawodników w przyszłym sezonie. I tam rzeczywiście mam nadzieję po prostu, że Ci zawodnicy chociażby z Mistrzostw Świata Juniorów, którzy bardzo dobrze skakali, trzeba przyznać, bo przecież sięgnęli po, po medal w drużynie, skakali też bardzo dobrze w konkursie indywidualnym, że tam częściej będą się pojawiać w takich fajnych miejscach w tym Pucharze Kontynentalnym, no i, i to będzie taki jeden z kolejnych etapów, żeby tą młodą ławą polskich skoczków pojawiać się w Pucharze Kontynentalnym coraz wyżej, no i oczywiście w Pucharze Świata. No ja wierzę, że tak będzie. Też Kacper Tomasiak z takich jeszcze młodszych zawodników gdzieś tam się zaczął pokazywać, między innymi w Fiskapie czy w Pucharze Kontynentalnym. Gdybym był prezesem Polskiego Związku Narciarskiego, to podziełkową bym Maciejowi Maciusiakowi z całym szacunkiem dla jego pracy i zasług w ostatnich latach, bo to też nie da się od tego odciąć, ale myślę, że to jest czas, żeby wprowadzić nowe bodźce do kadry B, no i to już zagwostka Polskiego Związku Narciarskiego, prezesa Adama Małysza, żeby może wyciągnąć znowu jakiegoś młodego, dobrego trenera z Austrii, no, to, jest taki pierwsza, to jest taka pierwsza myśl, która przychodzi mi do głowy, bo ewidentnie coś trzeba zrobić, żeby też ci młodzi zawodnicy lepiej się rozwijali. To na pewno. Jeszcze co do... Ja dodam od siebie mhm. tylko, Krzysiek, jeżeli mogę ci wejść w zdanie, to ja nawet e, poszedłem o krok dalej. Ja w ogóle zatrudniłbym, nie wiem, być może się komuś to nie spodoba, cały sztab, taki większy e, z, z Austrii i objął tym sztabem również panie, bo, bo powiedzmy sobie szczerze, no panie no ciągną te skoki w dół, a, a konkursy kobiet są mimo wszystko coraz popularniejsze, w ogóle przecież mówimy o tych konkursach mieszanych, które też dają pół nawet w pucharze narodów e, mężczyzn, prawda, więc tutaj też trzeba, e, potrzeba nam tego, żeby, żeby panie no, z tym poziomem skoczyły na wyższy, na wyższy, level, no bo bez tego również będzie ciężko, e, nawet i o tym mówię, nawet i o sukcesy w męskich e, sportach, no bo pucharze świata, czy chociażby na Igrzyska Olimpijskie, na Mistrzostwa Świata, konkursy mieszane, swoje też robią, prawda. To znaczy ja troszkę się obawiam, że Maciej Maciusiak dostanie jeszcze jedną szansę, bo wcale nie było tak źle. Zresztą nie wiem, czy czytałeś ostatnie wywiady Macieja Maciusiaka dla Przeglądu Sportowego, też dla Sport tv.pl i, i szczerze no trochę mnie to wkurza, ale okej, okay, dobrze. Każdy ma prawo do swojej opinii. Eee, mam nadzieję na zmiany. Też ciekawy wątek poruszyłeś właśnie skoków kobiet. Też niedawno Nicole Konderla udziela wywiadu tv.pl. Właściwie pisał, pisał Michał Chmielewski, że zagadała wręcz o ten wywiad, co nieczęsto się zdarza, ale myślę, że też ciekawy tekst warto sobie przytoczyć. Też taka perspektywa, że właśnie między innymi pojawił się wątek ten, że mówi się o tych skokach kobiet polskich, że oczywiście no, to nie dziwi, nie? że w negatywny sposób, nie? a brakuje takiego trochę innego podejścia, choć trudno też szukać tych pozytywów, ale myślę, że też faktycznie. Paniom należy się szansa i porządny sztab szkoleniowy. No, sam Adam że jeszcze w trakcie trwania sezonu, pod koniec, no, po Mistrzostwach Świata, mówi, że Szczepan Kupczak się nie sprawdził, no, ale ktoś na niego postawił i, i od początku to dziwnie wyglądało, jeszcze jako czynny zawodnik kombinacji norweskiej, potem szybko się okazało, że nie jest w stanie tego pogodzić i musi kończyć karierę. No, no, dziwny był to pomysł. Ci, a wiedziałbyś na tym stanowisku na przykład Stefana Hule? Tylko, że tu znowu mamy ten sam kasus, tak? Ledwo gość tak, skończył ja, karierę. A czy znaczy wiesz co, oczywiście, ale na przykład nie wiem, czy masz w pamięci Roberta Mateja jako trenera kadry B i wówczas za Roberta Mateje te skoki wcale źle nie wyglądały polskiego ZAP. Zresztą, mam nadzieję, że tutaj nie gadam teraz głupoty, ale chyba do dziś Robert Mateja trenuje skoczków wśród, no w, w sensie skokowo, trenuje kombinatorów norweskich, czeskich chyba to się dotąd nie zmieniło. No właśnie, a skoki pani, jak już mowa o skokach pani. Aha, dobrze. I jeszcze jeden wątek zanim skoki pani, bo żeby mi z głowy nie wyleciało. Jeszcze chciałem tutaj podkreślić. Sezon kadry A uważam dobry, bardzo dobry. Czego mi brakuje? Duży niedosyt ten y, brak medalu na Mistrzostwach Świata w planicy, gdzie tam pamiętam, że Oleg zniszczął, mówił, że jest bardzo zadowolony ze swoich skoków, a w pierwszym skoku pamiętam stracił 10 punktów do Austriaka Herla, który gdzie okazało się, że to nasi bezpośredni rywale, więc to jednak miało duże znaczenie w kontekście walki o brązowy medal. I, i strasznie mi szkoda Kamila Stocha. Może jeszcze w planicy to się zmieni, że nie stanął na podium. Już nie mówię nawet o zwycięstwie, ale żeby chociaż sobie na podium stanął. Znowu był bardzo blisko na Mistrzostwo Świata, to samo co na Igrzyskach w 2022 roku. Widać, że stara się, że jeszcze potrafi, że jeszcze dużo potrafi, owszem, nie zawsze jest w tej top formie, trochę jest to bardziej nierówne, ale cały czas potrafi wracać do bardzo wysokiej dyspozycji i tego brakuje mu, tego miejsca na podium. Tego bym mu z całego serca życzył. A mówiąc o skokach... Ale to na... zadam ci mhm. pytanie jeszcze, Krzysiek, w takim razie, to co zadałem wcześniej, zamieniłbyś się mimo wszystko na Niemców? Ja nie. No nie no, jesteśmy yy, przed nimi w Pucharze Narodów, są właśnie na piątym miejscu, my jesteśmy na czwartym miejscu. Nie, nie, myślę, myślę, że nie. Myślę, że nie. No chyba, że mówimy o skokach kobiet i multimedalistce Katarzynie Althaus z Planicy. No to tak, no to, to bym się zamieniał. <grym> Tak, a jak już mowa, właśnie o skokach pań. Loty narciarskie pań. To jest jeszcze wątek, który na koniec chciałem poruszyć. I w kontekście tego, że gdzieś już widziałem, że nawet po tych lotach udanych, bezpiecznych, wszystko dobrze poszło całkiem dobry rekord świata 226 metrów ale gdzieś się wydaje, że znowu FIS i ogólnie środowisko będzie rzucać kobietom kłody pod nogi w kontekście dalszych lotów narciarskich. Znaczy, ja jestem za tym, żeby. Ja jestem za tym, żeby kobiety oczywiście jak najbardziej w tych lotach uczestniczyły. Zresztą ten ostatni konkurs Wikipedson pokazał, że panie też potrafią latać, więc nie widzę przeciwwskazań, dlaczego panie miałyby tego nie robić. Oczywiście obsada była bardzo skromna, no bo nie za wiele tych państw zdecydowało się rzeczywiście w ostateczności uczestniczyć w tych lotach, no ale z drugiej strony pokazały, że dają radę. I Okej, okay, z jednej strony mówimy o tym konkursie pań w lotach, czy, czy one mają skakać, czy uczestniczyć w tych lotach, czy nie mają, ale z drugiej strony też powiem troszeczkę zbocze z tematu, ale mimo wszystko nie wiem, jakie są plany polskiej, polskiego sztabu trenerskiego teraz na te najbliższe loty w Planicy. Liczę po cichu, że rzeczywiście szanse na lotach, panie na przykład Janek Kaptas który do tej pory, z tego co się orientuję, nie latał nigdy. Wiem, że on jest młodym wiekiem, wiem, że są jakieś pewne zawsze obostrzenia w cudzysłowie mówiące o tym, że no, młodych zawodników na takie loty nie powinno się wysyłać. Aczkolwiek Paweł Wąsek pokazał Wikersund po tym chyba zeszłorocznym niezbyt udanym weekendzie w Płanicy, on wycofał się z zawodu ostatecznie, bo miał tam przygodę właśnie na Pelikance, prawda? W planicy. Pokazał Wikersund, że jeżeli rzeczywiście odda się jeden, drugi, trzeci, na, na tych obiektach mam, to rzeczywiście można rzeczywiście y, sobie fajnie polatać, więc liczę też na to, że polski sztab weźmie pod uwagę tych młodszych zawodników, że Tomek Pil pojawi się na lotach, że pojawi się Janek Habdas, no i rzeczywiście oni y, no, uzyskają takie pierwsze przetarcie no i to jest też troszeczkę nawiązanie do tych, y, do tych startów kobiet y, na stoczniach y, mamucich. Y, rozumiem oba pisu, rozumiem, że Niektóre, niektóre osoby wysoko postawione w światowej związku na czaskim myślą, a że to jeszcze nie czas, że dobra, tutaj poskakały, panie nie było ich za dużo, a tutaj bezpieczeństwo. Być może w tych konkursach nie będzie brała udziału. Zbyt duża liczba pań, po co to komu i tak, i tak dalej, ale to też jest frajda dla tych, dla tych kobiet i to też jest duża mimo wszystko atrakcja dla, dla kibiców, którzy widzą po prostu panie latające ponad 220 metrów. było, było nawet przecież. Taki, mm, taki korespondencyjny pojedynek między Rwatią a Czofelingiem, prawda? E, para poza skoczniami i tam też mówiono o tym, że tutaj ja skoczyłam 223 metry, ja skoczyłem 220, za chwilę Czofeling przeskoczył to więc to jest wszystko też e, taka gierka poza, po, poza oczywiście, samą skocznią więc wydaje mi się, że no nie, jeżeli panie mają za sobą skoki, e, loty narciarskie więc nie powinny się tego zakazywać, panie nie powinny brać udział, przede wszystkim z racji tego, że one same ja rozumiem bezpieczeństwo, rozumiem inne aspekty, ale panie chcą latać, więc zakazywać im tego uważam, że no jest błędne. Ja nie zdziwię się, jeżeli do Planicy faktycznie pojedzie Jan Hablas, no bo trudno, żeby najlepszy zawodnik z Lahti z konkursu indywidualnego nie pojechał, ale może Andrzej Stękała wróci jeszcze do lotów, bo on w tych lotach całkiem dobrze się czuje. No cóż, będziemy to obserwować jeszcze, aż się wierzyć nie chcę, że ten sezon się już zbliża ku końcowi, jeszcze jeden weekend przed nami. No to co, bardzo dziękuję za to spotkanie Sebastian i mam nadzieję nie pierwszy, nie ostatni, bo myślę, że tutaj o skokach jeszcze sobie będzie okazja może po sezonie już porozmawiać, jeszcze szerzej to przeanalizować. Jasne, z miłą chęcią. Dziękuję za zaproszenie, Krzysiek. Jeżeli będzie taka okazja, oczywiście, ja To był Sebastian Czapliński, dziennikarz, bloger, supercenzor.pl. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Oczywiście też śledźcie poczynania Sebastiana. W mediach społecznościowych i nie tylko, oraz na jego portalu. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górze, komentarza i subskrybowania KN kanału Skokach Narciarskich. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.